I z drugiej strony to jest też tak, wiesz co, u mnie to tak wyszło z czegoś takiego, bardzo dużym game changerem w moim życiu było to, że po prostu ja sobie powiedziałam tak szczerze, kto nie jest moim klientem. I to tak mi było, pff, ulga mi zeszła. I przez to na przykład odmówiłam wystąpienia na konferencji, gdzie chodziło o to. To znaczy w szczegółach to powiem, no bo ja się specjalizuję w sprzedaży marketingu w gabinetach Med and Beauty, czyli tam, gdzie są takie zabiegi na ciało, na twarz, no anti-age jakby nie było. No ale jest jeszcze cała rzesza takiego branży beauty związana z szybkimi zabiegami, czyli mani, pedi, rzęsy. I chodzi o to, ja się znam na tym, wiem, o co chodzi, tylko ten mani, pedi w kwestii marketingowej, sprzedażowej w ogóle mnie nie kręci. Ja, ja tam nie widzę w ogóle niczego do roboty w ogóle, dla mnie jako marketingowca. I chodzi o to, że wiesz, że jak się ktoś do mnie zgłaszał, z, że mam salon nail bar jakiś, więc ja mówię, no dobrze, jak pani spisze, możemy sobie porozmawiać na ten temat, jak tam ułożyć, czy coś, bo to często są procedury z pracownikami, czy opłacalność, jasne, ale jakby to nie jest moje serce, nie, tam w tym związane. Często to są gabinety łączone, więc to wiadomo, że marketingowo to układam, ale jak ja sobie powiedziałam, że to jest tak, i dostałam zamówienie, że tu jest taka konferencja właśnie w tym wypadku. Ja mówię, wie pani co, w tym temacie jest wiele naprawdę cudownych osób. Ja mogę nawet polecić te, co pani weźmie je, nie? I ja to jest, wiesz, taka byłam dumna z siebie, nie? Więc chodzi o to, żeby sobie powiedzieć, mimo tego, że wiesz, klient ucieka, nie będzie, co mi szkodzi wyjść na godzinę, zrobić wykład, show zrobić, który umiem robić. Więc wiesz, to jest na takiej zasadzie. Ale chodzi o to, że to jest tak, ja dużo gadam, ale tak bym powiedziała takie dwie rzeczy, że to jest jakby co, co powoduje, kiedy nie chcę od, odrzucić tego, nie chcę powiedzieć nie, nie dam rady powiedzieć nie.